Kolejna część pytań. Pytanie od Agnieszki. Może nie będę niku podawać. Czy pozytywnie wspominasz dzieciństwo? Raczej tak, powiem Wam szczerze, bo ja nie miałam aż takiego, wiecie, złego dzieciństwa. No oprócz tego, że wiecie, że zachorowałam w wieku 4 miesięcy, ale to już wiecie z filmiku o moim dzieciństwie. Jak ktoś nie widział, to proszę się cofnąć, to sobie obejrzycie. To szczerze to tak, miałam udane dzieciństwo, nie powiem, że nie. Drugie pytanie, czy miałaś przyjaciół, koleżanki? To już odpowiadałam, ale odpowiem. Tak, miałam bardzo dużo przyjaciół, bardzo dużo koleżanek, szczególnie jak chodziłam do szkoły. Wiecie, jak to jest, prawda, że później się drogi rozchodzą i już się nie utrzymuje tak kontaktów z innymi, z rówieśnikami ze szkoły. Ale miałam bardzo dużo znajomych, tak, przyjaciół, koleżanki. Czy nadal utrzymuję z nimi kontakt? U mnie w Dęblinie mieszkały dwie koleżanki. Jedna mieszkała na Warszawskiej, bardzo blisko mnie, a druga mieszkała na tym, na Podchorążych z babcią. To bardzo długo się z nimi, wiecie, kolegowałam. Ale ta jedna koleżanka to ona była, wiecie, taką, no ona to była kujonką, bo ona bardzo się lubiła uczyć, może nie tak jak ja, ale bardziej ode mnie się lubiła uczyć, zdobywała piątki, szóstki, świadectwa z czerwonym paskiem, była bardzo uzdolnioną dziewczyną. No i wyjechała do Poznania, żeby się tam, wiecie, dalej kształcić, z tego co wiem, bo moja babcia znała jej babcię i właściwie to od jej babci moja babcia wiedziała, że właśnie jej wnuczka bardzo dobrze się uczy i aż została właśnie do Poznania, wyjechała, no i tam się uczyła, a teraz to nawet nie wiem, co się z nią dzieje, bo wiadomo, no kontakt się urwał, tak, no i... A jeszcze jedna koleżanka mieszka dalej tu w Dęblinie i z nią utrzymuję no taki też już taki właściwie sporadyczny kontakt, ale jeszcze czas do czasu sobie, wiecie, tam sobie piszemy SMS-y, dzwonimy do siebie, jak na przykład na święta, na Nowy Rok, żeby sobie życzenia złożyć. Także jeszcze utrzymuję z tą jedną tylko koleżanką kontakt.
Był jeszcze taki chłopak u mnie w Dęblinie. On był bardzo zafascynowany elektrycznością. I on też wyjechał do Wrocławia, żeby się też tam dalej kształcić na elektryka, bo on miał w ogóle żyłkę do elektryki. Bardzo lubił się tym interesować. I wyjechał właśnie do Wrocławia, żeby się tam, wiecie, dalej kształcić. Ale co się z nim dzieje, to też tego nie wiem. Także trzy takie osoby miałam w Dęblinie. No a z jedną tylko właściwie teraz taki też sporadyczny, ale jeszcze utrzymuję kontakt. I od youtuberów to chyba by były te wszystkie pytania. Tak, wszystkie. Teraz od innych użytkowników, czyli widzów. Pytanie od Markus Borba. Jaka była twoja ulubiona bajka w dzieciństwie? No i tu mam zagwozdkę, powiem wam szczerze, bo ja miałam bardzo dużo bajek, które lubiłam oglądać. Bardzo lubiłam oglądać Smerfy, co tam jeszcze? Kubusia Puchatka właśnie, Scooby-Doo też była taka fajna bajka o takim psiaku fajnym, także to też lubiłam oglądać. Tego. Gumisie też były bardzo fajne, ale to jak byłam malutka, to to oglądam. Ale w sumie to pamiętam te tytuły, bo mam kasety w domu z tych bajek. No wiadomo, że teraz to już się kaset nie używa, ale mam na pamiątkę, tak. Bolek i Lolek też mam taką kasetę, mam Wilka i Zająca. A jaką bajkę lubiłam najbardziej? To jest temat na dłuższe pomyślenie, bo kompletnie nie wiem. Ale że jako dostałam, wiecie, maskotkę Pikachu, to jednak stawiam na Pokemony. Pokemony to była moja ulubiona bajka w dzieciństwie. Teraz pytania od Ciszy 38. Taki nick. Czy miałaś ulubiony przedmiot w szkole lub nauczycielkę? No i tutaj się właśnie odniosę do pytania Danusi, bo to jest tak trochę też powiązane z tym. Przedmiot. Powiem Wam szczerze, że tak. Przedmioty ścisłe mnie bardzo jarały. Może dlatego, że mój tata miał ścisły umysł i też bardzo lubił przedmioty ścisłe w szkole, czyli królowa nauk, czyli matematyka. Uwielbiałam matmę, uwielbiałam. Ja się, wiecie co, cieszyłam, jak jest kartkówka albo sprawdzian z matematyki. Uwielbiałam matematykę. To może być dziwne, ale uwielbiałam matematykę. Dalej, biologię też bardzo lubiłam, co zresztą mówiłam, że to był właśnie mój ulubiony Nauczyciel właśnie z tego przedmiotu, to też właśnie biologia. Co tam jeszcze? No chemię też w sumie lubiłam, bo no chemia też jest, wiecie, fajna. Fajna, jak się tak, wiecie, te wzory sumaryczne odgaduje, prawda? To też jest fajna chemia. Co? Muzykę lubiłam, bo bardzo lubiłam śpiewać. W ogóle to nauczycielka, to od muzyki nauczycielka, bo bardzo lubiłam muzykę. Bardzo lubiłam śpiewać i lubię nadal śpiewać, także nie zmieniło się to. Także przedmioty to matematyka, chemia, biologia, a nauczycielka to od muzyki. Czy miałaś kiedyś jakieś zwierzątko i czy chciałabyś mieć? W domu zwierzątka żadnego nie miałam, ale na podwórku był taki pies podwórkowy, bo kiedyś to, wiecie, ja uważałam, że w ogóle zwierząt się nie powinno, właściwie to moja mama tak uważała, nie ja, że zwierząt nie powinno się trzymać w domu. Może to i miała i rację, bo to, wiecie, sierść i tak dalej, ale w sumie to jest sama radość mieć zwierzątko w domu. Czy chciałabym mieć? No teraz to chciałabym mieć jakieś zwierzątko. Rybki albo papugę. Albo pieska w sumie. Czy pamiętasz jakieś wyjazdy czy spacery z wczesnego dzieciństwa? I tu bym się trochę rozgadała, bo wyjazdy. Tych wyjazdów na rehabilitację to oczywiście nie liczę, bo to nie były przyjemne wyjazdy, ale to było, wiecie, dla mojego zdrowia, także uznajmy, że było dobre. A jeśli chodzi o takie inne wyjazdy, to kiedyś całą rodziną pojechaliśmy do Kazimierza nad Wisłą. Tutaj jak jest w Dęblinie ten taki mostek, jak jest przystań, to tam właśnie za tym mostkiem kawałek jeszcze się pojedzie i tam właśnie już się zaczyna Kazimierz. To ja właśnie tam kiedyś byłam z całą rodziną, czyli z mamą, tatą i bratem. Byliśmy tam, bo tam znajoma mojej mamy miała dom taki, wiecie, wolno stojący i tam na podwórku był taki fajny piesek. On był duży, co prawda, ale mi się bardzo ten pies podobał. W ogóle ja miałam taką manię, że, czy to ciocia mi opowiadała, w której teraz mieszkam, że każdego psa chciałam głaskać, jak byłam mała. I tego też chciałam pogłaskać, no ale wiecie, to już byłam trochę większa, to To pogłaskałam tego pieska. No i tam żeśmy właśnie sobie pojechali, pozwiedzaliśmy trochę, wiecie, Kazimierz, także i to właśnie to było takie, no taki fajny wyjazd, bo nie licząc oczywiście szkoły, bo tutaj jest, piszę, że z wczesnego dzieciństwa, więc w szkole miałam też bardzo dużo wyjazdów. Czekajcie, bo tu mam jeszcze jedno pytanie. Aha, no dobra, to zaraz na to odpowiem. No i w sumie to chyba tylko tyle z takich tych mówię, bo nie liczę tego. Nie liczę, no, nie liczę rehabilitacji, bo to, wiecie, nie było przyjemne, ale to było właściwie no, dla mojego zdrowia, czyli w pewnym sensie był to wyjazd. Jeździłam do Lublina na chodźki, na konsultacje, a na rehabilitację tutaj do Puław jeździłam. I jeszcze jedno pytanie o tej ciszy. To jest, z jakiego wieku najwcześniej pamiętasz różne chwile? Tu chodzi o chwile dobre i złe. Czyli tak. Taka najszczęśliwsza chwila w moim życiu, znaczy ja tego nie pamiętam, tylko to powieści mojej mamy. To było stanięcie przeze mnie na nogi, bo jak wiecie, ja miałam ten zanik mięśni od miednicy do kolan i po prostu nie stanęłam na nogi tak szybko jak inne dzieci. No i stanęłam dopiero niestety w wieku 5 lat, w wieku 3 lat dopiero zaczęłam raczkować. Było to opóźnione bardzo, bo takie dziecko już powinno, wiecie, do przedszkola chodzić, tak? 5 latek to już powinno chodzić do przedszkola. Ale tak jak wiecie, nie chodziłam do przedszkola od 5 roku życia. To się dowiecie z filmiku, ze wspomnień o moim dzieciństwie. To w sumie to no bardzo późno, ale to była właśnie taka najszczęśliwsza chwila w całej mojej rodzinie i dla mnie, bo ja też bardzo się cieszyłam z tego, jak stanęłam w końcu na te nogi. Także to była chyba tylko taka najważniejsza, no może nie, drugą najważniejszą rzeczą, jak dla mnie, to była Komunia Święta. Pierwsza Komunia Święta to też było dla mnie takie mega przeżycie, mega doświadczenie. Tak jak wiecie, czekajcie, wezmę ten portret, to wam pokażę.
Widzicie, jak byłam na komunii ładnie ubrana. Tu jestem ja. Widzicie, jak ładnie byłam ubrana. O, tak, to jest za bardzo prześwietlone. O, tak. Widzicie, to jestem ja. Tu. Bardzo ładnie byłam ubrana na komunii. Także to wszystkie pytania od ciszy. Ja jeszcze mam parę pytań od Moniki Bartkowiak, ale to no w następnej części, bo się nie zmieszczę. Będą trzy części po prostu z tych pytań. Na razie.